Dawno nas nie było w Legnicy. Janek wraca na fizjo po kilku tygodniach przerwy, a ja pewnie pójdę na sklepy. Co tu robić, jak tak wieje? Do tej pory nie kupiłam sobie kalendarza i coraz bardziej mi go brakuje. Wybór jest. Chyba jednak na ten mniejszy się skuszę. W sumie to na jeden. Zmiana sklepu. Patrzcie, jakie słodkości. Naczynia do zapiekania. Ale pięknie. I teraz się Wam do czegoś przyznam. Figa śpi obok łóżka. Jedno legowisko ma na dole, tam gdzie dużo czasu spędzamy. I się teraz zastanawiam, czy jej nie dokupić takiego czegoś, chociaż to jest dla kota, ale myślę, żeby jej się spodobało, żeby miała tam u nas w sypialni. Już tak się przyzwyczaiła. Ja też. I nie wiem, czy takie, czy takie.